Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MAJSTER i zapraszam wszystkich na kolejny odcinek z Afterfall Insanity. Słuchajcie, pykam od razu drugi odcinek, bo tak mnie już zaciekawiła ta fabuła. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka i tego, co tutaj się wydarzyło, to teraz macie taki chwila, moment, że powiem, że jeśli nie jestem leniem, macie taką kartę i możecie sobie przejść. No a w tym czasie rozpocząłem odcinek, w ogóle nie zauważyłem na początku tej broni. Wow. No i teraz tym to ja się mogę bawić, słuchajcie. Coraz lepiej to wygląda, tak jak w Dying Light'cie. Aczkolwiek Dying Lighta nie nagrywam na YouTube, tylko na streamach. Dobrze, przejdźmy dalej.
Za późno.
Co?
Musi pan dokonać syntezy szczepionki dla reszty schronu.
No nie.
Na wypadek, gdyby skażenie przedostało się na inne.
Nie, nie, nie. Źle. Nie mam czasu na błędy.
O co chodzi?
Proszę.
Dziękuję. To już sobie poszedł? Odszedł? Okej.
Kurwa.
Super.
Dość mam tego gówna. Dość mam tego pierdolonego miejsca. Dość mam tego pierdolonego dnia.
No nie tylko ty.
Wrócę na pierwszy podpoziom i zdam pułkownikowi piękny raporcik.
I chyba to będzie dobre. No teraz jestem w ogóle zdziwiony, że takie coś się tutaj wydarzyło. Poczekajcie, dźwięk, bo tutaj słyszę, że... O. Myślę, że muzyka, żeby wam coś przykrywało w tle. Taka bardziej na poważnie. Tak jak mówiłem, mykam kolejny odcinek po pierwszym, tak jak mówię. Więc słuchajcie, lecimy chyba na górę zdać im raport. No dużo się tutaj wydarzyło. Że się jeszcze jakoś trzymamy i chyba z tego co wiem, to wygląda na to, że musimy wrócić sami, dlatego mamy tą broń całą maszynową. Ej, przepraszam. Tylko 60 pocisków. Także jeśli ja mam się wracać przez wszystkie poziomy, to jest po prostu jakaś masakra. I muzyka się rozpoczyna już taka niefajna. Wróć. Co jest? No nie! Musimy strzelać oszczędnie. Wróć na pierwszy poziom i zdaj raport pułkownikowi. Który pierwszy poziom? A wszędzie mam zablokowane, super. Jeśli my mamy się wracać w dzisiejszym odcinku przez wszystkie te poziomy, Wow, aż sam mam ciarki, nie? Bo nie lubię aż tak się napierdzielać i właśnie nie lubię, jak jest się samemu w takich typu grach, naprawdę. Nie lubię, nie wiem, czy mam tędy iść, czy nie tędy. Dziękuję, kolejny. Panie, żeś dostał tyle razy, no zdychej. Nie, przeładowałem. O, jaki debil ze mnie. A, no spoko, nie? No powiem wam, że jestem po prostu zdziwiony tym wszystkim. Byle szybko dostać się na pierwszy poziom. Bo jesteśmy chyba teraz na trzecim poziomie, czy teraz mamy kwarantannę? Przepraszam, oczyszczenie. Wow. No jestem pod wrażeniem, zobaczymy, jak ta gra dalej się potoczy. Mam takie przeczucie, żeby strzelić w te beczki. Zobaczymy, co się stanie. I które? Lewo czy prawo? O, plecy! Plecy! Czemu ja ciągle przeładowuję jak w CS-ie, jak typowy silver? Brakuje mi teraz amunicji i co teraz mam zrobić? W ogóle tu jest tyle beczek. Aha, tu mamy siekierę, super. Czyli będzie nam potrzebna, bo zaraz się wystrzelą ze wszystkiej amunicji, jaką tu dostałem. Młot dwuręczny. No o tym jak przypierdzieli my to powinno być groźnie. Czy on chodzi bez maski, okej. Pozbyliśmy się zakażenia. Ja jestem po prostu zdziwiony tą grą. To jest łom. Ta strażacka siekiera. Tutaj mamy zablokowane. Super. Wprost genialnie. Ja w ogóle nie wiem, ja nie lubię po prostu cofać się w takich grach, jak mam już określoną fabułę, fabuła biegnie dalej niż cofać się i kombinować coś wcześniej. Nie wiem, ja mam po prostu taki typ gier, nie? Nie wiem w ogóle, dlaczego <laughs> zacząłem z tej gry serię. Naprawdę. Wyglądała na fajną. Mieliśmy być doktorem, tokajem. Super, kolejny. Ogólnie ta gra nie jest straszna, tylko ja nie lubię, jak mi się coś nagle Ile mam w ciebie pocisków, panie, władować? Już mi się amunicja kończy. Nic dziwnego, że musiałem sobie pistolety zmienić. Nie usp. Nie wiem, czy tam opłaca się schodzić na dół. A nie, tu jest elektrownia, gdzie włączyliśmy prąd. No ładnie. Seria się rozkręciła. A tutaj jesteśmy gdzie?
O, punkt kontrolny. Co to jest?
Kurwa, co jest?
Co?
Znowu ten chudzielec! Dokąd się wybierasz? Ej, ty, stój!
Nie wiem. Dobra, weźmy go.
Kurwa!
Zakręć zawór. A, cholera. No i właśnie ten chudzielec, czy on jest zakażony, czy on nie jest zakażony? To jest dopiero pytanie. Czekajcie, gdzie by byłby ten zawór? A, górą nie za bardzo biegać. Tutaj gdzieś? Pewien. Czy nie, myśmy obiegówkę zrobili, naprawdę? Taki fail zrobiłem. Dobra, to zlećmy windą na dół. Zakręćmy ten zawór. Ty, weź mi tak nie rób, panie. Zakręć zawór. Gdzie by go szukać? Czy tutaj w dole? Sądzę. Ja stąd wyjdę, jak wyjdę. Nie no, kurde, nie wiem, gdzie jest ten zawór. Ja stąd wyjdę? Dobra, wyjdę. Myślałem, że coś się zbaguje. Dobra, muszę zakręcić ten zawór, nie ma bata. Po prostu nic gorzej nie stało, aczkolwiek nie mamy czasu, także to sobie już cenię, dobra. Już tak nie narzekam na tą grę. Ale naprawdę gierka, no normalnie z odcinka na odcinek się robi ciekawsza. Aczkolwiek zauważyłem właśnie poprzedni odcinek, że troszkę sklatkowany obraz był w ogóle, byłem zdziwiony. Także ustawiłem sobie bitrate na 200 tysięcy, także powinno być całkiem spoko. Teraz z jakością. Dobra, chyba tędy od razu. Przy tej rurze, tylko że ja tam nie mam dostępu za bardzo. Dobra, wejdźmy jeszcze tam na górę. I sprawdźmy tą rurę. O, tutaj też mamy otwarte, no proszę. Dobra, ale tam jeszcze nie idziemy. Zakręćmy ten zawór najpierw. Mamy tutaj tyle w ogóle możliwości przejścia, że to jest aż niemożliwe, nie? I tutaj mamy... Pod tym akurat jesteśmy. Nie, no to nic nie daje za bardzo. Dobra, tutaj jest ogólnie zejście na dół. I nic więcej. No dobra, choć... Nie, tam jest zawór, jaki jestem gałgan. Bo to trzeba obiec wszystko. Halo? Proszę biegnąć. Tam jest chyba zawór. Możesz tutaj jakoś przejść? Nie, o zobacz, tam jest zawór. Teraz mi się zaświetlił. Zaświetlił, podświetlił. Tylko że muszę się tam dostać, ale chyba muszę przejść przez tamte drzwi, bo to nie ma jak po prostu się przedostać chyba. Na drugą to. Chyba muszę przejść drzwiami. Po prostu. Chyba pójdę, słuchajcie. Najwyżej się cofnę znowu po raz kolejny.
A nie, bo tu już się wracamy. Ja wiem chyba, gdzie jesteśmy. Jeśli dobrze myślę, to tutaj jeszcze nie możemy przejść. Dobra. Także lećmy zakręcić ten zawór. Ja chyba plus minus wiem, gdzie jestem. Tutaj przejdę. O nie! O nie, co ja zrobiłem? O Jezus, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? O nie, nie tak powinniśmy to zrobić. Nie tak, nie tak. Aha, ten gość ko.
Kurwa, co? Znowu ten Dokąd się wybie...
No strzelił, mam 20 ammo mniej.
Ej, stój!
Taki pik, że jesteśmy na górze.
Kurwa!
Aczkolwiek nie wiem, czy nam to coś da. O, tam jest winda właśnie. Dodało już dużo. Dobra, pójdźmy, zakręćmy ten zawór. I przedostaniemy się, kurde, do tego. W ogóle nie wiem, ile tutaj jest poziomów. Obawiam się, że jest ich bardzo dużo. To jest... O, ta rampa nam się chyba przyda. Sądzę, bo będzie łatwe. Naciśnij E. No spoko. <clears throat> Tu mam klikać, spoko. Zakręciłeś? Pięknie, my friend, pięknie. Aha, teraz mogę się cofnąć po prostu tutaj, no spoko. To wiele mi bardziej ułatwi sprawę, bo tam się dostaniemy szybciej. No i teraz, gdzie my chcemy iść tak naprawdę? Czy zwiedzać tam dalej, czy możemy się już cofnąć tędy, bo nie jestem pewien. J, co nas to informuje? Wróć na... Aha. Czyli mamy jakby główne zadanie iść tutaj na lewo, ale możemy chyba przejść jeszcze prosto, o ile się nie mylę. Tam gdzie ten ktoś, tajemniczy ktoś leciał. No, chyba mamy tak. Bardzo źle się wychylam. Ja tu chcę iść. Tu jest zbyt ciemno. Chociaż? Chociaż? Myślałem, że tu już jest. Nie wiem, czy ja tutaj chcę iść koniecznie. Nie jestem pewien, czy ja tutaj na pewno chcę iść. Także cofniemy się do tamtych drzwi. I zobaczymy, czy po prostu będziemy mogli przez tamte drzwi akurat przejść. To będzie ciekawe. E. Dobra, tu już by. E.
Naprawdę nie wiem kto. Szaleje na drugim podpoziomie. Nie działa większość instalacji. Słyszę jakieś wybuchy, strzały. No to chyba nie ja powinienem to sprawdzać. Chwila, chwila. Słyszę jakieś kroki.
Aha, i oczywiście standardowo cutscenka tutaj się kończy. Aha, chyba ja wiem, jak to trzeba zrobić. Chyba musimy iść przez tamte drzwi. Chyba tak i musimy po prostu sobie przejść.
Tam, w tamtą stronę, ale naprawdę, jak się tutaj akcja rozkręca w tych odcinkach, to jest po prostu miazga, nie? To dobrze, że tam właściwie poszliśmy. I czemu są takie odgłosy, jak ja nienawidzę tego w takich grach i jak się jeszcze przestraszę i... Ach. Tutaj w ogóle już nic nie widzę, wy powinniście widzieć, bo w ostatnim odcinku postarałem się wam gammę podkręcić. Dobra, tutaj możemy przejść. A co jeszcze jest tam? Kurde. Taką mam duszę eksploracyjną, można powiedzieć. A tu mam w ogóle wyłączone, ponieważ no w Gothicu dużo się eksplorowało właśnie terenu i tak dalej. I to mi się chyba z Gothica zostało. Dobra. Okej. Powiedzmy, że normalne przejście. Powiedzmy. <gasps> Ale się straszyłem. Kim ty jesteś? Złap go! Wróć na pierwszy poziom i skontaktuj się z pułkownikiem. Dobra. Wow, jakie efekty! A ja go muszę gonić? Na czas? Proszę, cutscenka. Chociaż może tego nie chciałem widzieć. Co się teraz stanie? Okej, on poszedł jakoś do góry. Psychosis. O co tu chodzi? W ogóle są te... W dziwnym języku takim, powiedzmy, hiszpańskim, te achievementy.
Sekcja maszyn ciężkich. Jakiś pieprzony labirynt.
Zobaczymy. W ogóle powinienem mieć bliżej mikrofon.
Marcin mówił, że ta sekcja jest opuszczona. Nic dziwnego.
A, to ten nasz kolega. No tak. Wow. No, dużo się w tym czasie wydarzyło. Aha, i tylko mamy podstawową broń, już nam zabrali, tak?
Muszę powiadomić władzę.
Dobra, światło zapalone, dobrze. Notatka, wciśnij E. Drugi raport. Wprawdzie większość okazów nie jest w stanie przetrwać w niebezpiecznych warunkach, lecz ta piątka wydaje się obiecująca. Uważam, że mimo ich widocznych niedoskonałości powinniśmy przejść do kolejnej fazy eksperymentu. Nie muszę chyba przypominać, co oznaczałby sukces. Kolejną fazę należy przygotować na tyle, na ile to możliwe. Musi przypominać faktycznie wrogiego środowisko. Co? Czy oni chcą nas wszystkich w powietrze wysadzić, czy co?
Centrala się nie zgłasza, ale pamiętam kod Arka.
Właśnie.
Cholera, nie ma. Co to jest?
Co? Co tam? I to ten gościu tam jeszcze.
Może dam radę złapać Marcina. Nie odpowiada, ale przez sekcję techniczną mogę chyba dotrzeć do jego mieszkania.
Ja. No tak, może...
Co teraz?
Co jest? No nie, ja tu nic nie widzę.
No tak, przez sekcję techniczną możemy przejść do mieszkania Marcina.
Kurwa!
Co jest? Co tu się dzieje? Gdzieś wyskoczy zaraz za pleców? Nie, dobra, drzwi się zamkną, chociaż tyle. Nie wiem, co ja mam robić, naprawdę. Tak na LSD był czy coś. Ale się bałem. Ale ten schron podupada. No, powiem, że...
Mało brakowało.
Ło. Co tu się dzieje? Ja nie będę leciał jakoś ostro, bo jeszcze nie ogarnę. O, dobra, możemy już chyba lecieć. Otwieraj to i przechodź tam już. Co się dzieje? Staw. Nie jestem pewien. No tu mi proponują wszystko, no. Tyle broni mam, nie wiem czy podnosić, kurde. Ten pistolet nie będzie lepszy, ale mam mało amunicji. Dobra, wciśnijmy to E. A, super. A ja wiem, o co chodzi. Dobra, mam rurkę i mam pistolet pod jedynką. Dobra. To weźmy rurkę, bo nią chyba moim zdaniem będzie się najszybciej po prostu zabijało. No, muszę się nauczyć mieć blisko teraz mikrofon jednak, bo pop filter troszkę wytłumia dźwięk, także jeszcze na nie najgłośniejszy oczywiście tryb nagrywania, żeby nie było szumów. Także muszę po prostu blisko trzymać ten mikrofon, blisko twarzy, po prostu muszę się tego nauczyć. Nie, kompletnie nie wiem, gdzie ja teraz jestem, nie? Dobra, leć jak dzik, leć jak dzik, leć jak dzik nawet...
Kurwa!
Nie jestem pewien, czy dobrą opcją był... Czy było branie tego pistoletu. E. Podejdź i mu przypierdziel. Przypierdziel mu tym młotem. I jeszcze raz. Dobrze, dobre combo. Dobre combo, my friend. Dobra, dobra, bo już się namachałeś. Dobra, biorę ten młot jednak. Chyba. Jeszcze coś tu wyskoczy, tak? Jeszcze coś tu z góry? Wow. Dobra. Nie jest zbyt kolorowo. Kiedy my się dostaniemy wreszcie do tego pokoju Marcina? Kolejna jakby skanowanie, odkażanie i tak dalej. Wow. Ogólnie chemicy, biolodzy, jak zwał, tak zwał, wszyscy popadli. To jest... Jak ja nienawidzę takich dźwięków! Jeszcze go nie trafiłem se. I ostatni cios, dobra. 5 ciosów musimy wyprowadzić, i z czego jeden będzie nietrafiony, ale będzie ok. Dobra. Okej, my tu chyba powinniśmy bezpieczniki wstawić, tak. Nie wiem, czy to jest to, czy ja dobrze się cofam. Poczekajcie. O, troszkę. Troszkę mikrofon będę poprawiał, bo jeszcze nie wiem do końca, jak go mam ustawić.
O Boże!
O co chodzi? Bo tam na pewno już nie przejdziemy, nie będę nawet próbował. Czemu on uciekał jak dzik? W ogóle, jaki tu jest syf?
Ten dźwięk. Spawanie?
Ja nie słyszę, my friend. Ja nie słyszę.
Hej, ty!
<gasps> O! Ale się wystraszyłem. V! W ogóle on wygląda, jakby był nasz, ale...
Skażenie. Tutaj?
Ej, jak to...
Zespawał te drzwi. Muszę iść naokoło. Jest tylko jeden problem.
No zawór. Notatka, dobra, przeczytajmy. Jak pracowałem za gabinetem pułkownika w korytarzu technicznym, tym takim długim, co prowadzi cholera wie gdzie, przysięgam, że słyszałem głosy dzieci. Co? Ale inne wyjście oznaczałoby, że zaczynam świrować. Oby nie, bo wyląduje u Tokaja. No nic, pułkownik wysłał mnie do sekcji łączącej korytarze techniczne z mieszkalnymi, żebym całkiem zablokował drzwi aż do usunięcia problemu z wentylacją. Trochę to dziwne, ale nie płacą mi za zadawanie pytań. Nie wiem, czy oglądaliście Sex Misję, chociaż <laughs> zapewne oglądaliście Sex Misję. Tam też takie coś było. Był cały schron. Koniec końców. Okazało się... A może ten łom? Dobra, weźmy sobie tego Banhamera. Okazało się, że w ogóle cały świat istnieje na górze, prawda? I tak dalej. I teraz bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że... To teraz będzie ten chory chyba filmik. Tak sądzę. No zobaczę, co tu słychać. Użyj E. Czemu tu tak pisze? Nie wiem, dlaczego mam takie dźwięki dziwne, słyszę. Dobra, ten też tak. O! Czy będzie po kolei, czy nie sądzę? Wow, po kolei. Tylko żeby nam nic pleców nie zrobiło. Dobra, mamy cutscenkę. Nie? Dziękuję, ja już sobie stąd wychodzę. Dobra, szkoda, że tamtych drzwi nie możemy zamknąć chociaż. Proszę, zamknij je. Brak zasilania, no nie, jak tu było zasilanie przed chwilą. Dobra, coś tu biegnie. Dobra, tutaj to już jestem. O Boże. Dobra, już padłeś sobie? Wstaniesz jeszcze czy nie? Dobra. Lewo czy prawo? Para tylko jest. Zamiast ognia. A nie, bo tutaj ten ogień zgasiliśmy, dobra. Tam byśmy się wrócili.
Wirus nie może dostać się do układu oddechowego.
Co? Ubierz tą maskę, ty debilu. Dobra, tu mamy tego. Jak mnie wkurzają te kolory. No brak zasilania, no. Dobra, tu jest coś. Nie wiem w ogóle, czy się powinienem do tyłu patrzeć, czy co. O, winda.
Ale mam ciary, nie? Normalnie mam takie ciarki, że... Ja! FPS mi spadł? O cholera. No teraz to już jestem w kompletnej dupie, bo nic nie widzę. On jest nad nami. O nie. On jest nad nami. V.
Główne wrota schronu. I pomyśleć, że powierzchnia jest tuż za nimi.
No właśnie.
Patrzę na bramę schronu i nie mogę przestać się zastanawiać. Czy ktoś mógł przewidzieć, co się stanie? Czy ja mogłem? Pierwsze przypadki syndromu zamknięcia zaobserwowano długo przed wojną, ale były rzadkie i nie traktowano ich poważnie.
Co tu się stało? Aha.
Wtedy ludzie nie wierzyli nawet w nuklearną zagładę. Nic dziwnego, że lekceważyli syndrom.
Okej.
Nikt nie podejrzewał, że rozniesie się po schronie jak zaraza. Powinniśmy byli się przygotować.
No spoko.
Gdybym wiedział wcześniej. Myśli są zaraźliwe. Na programy obronne wydano miliony, ale nikomu nie chciało się nawet tego wziąć pod uwagę.
No posłuchajmy go.
O ile łatwiej by mi się pracowało, gdyby zamontowano w schronie automaty z antidotum na syndrom. Zamiast nich mamy nieznaną substancję, która tylko potęguje objawy tej psychicznej epidemii.
No masz rację.
Schron zamienił się w roztańczony dom wariatów. Wystarczył jeden szaleniec.
Ja.
Chętnie bym go przebadał.
Chętnie ty byś go przypadał, tak, na pewno.
Mieszkanie Marcina powinno być gdzieś tutaj na poziomie technicznym. Sprawdzę, czy wszystko z nim w porządku.
A to do Marcina czy do schrona?
Nawet jak go nie zastanę, to ma u siebie ekran komunikacyjny. Mógłbym połączyć się z pułkownikiem.
Dobra, to wbijaj tu. Ja bym do tego schronu poszedł. Nie wiem jak wy. U tego Marcina był ten cały... Ten taki koleżka. Mam podejrzenie, że on był tym pierwszym opętanym. W ogóle, zobaczcie, schron, a skąd się wzięły ciężarówki? W ogóle asfalt. O co tu chodzi? Jak to musiało być ogromne. <coughs> Okej, co ja mam zrobić? Dostać się do Marcina. Tam jest zablokowane, tam nie ma powera, dobra. Super. Super się zapowiada. Czy ja mogę tutaj wejść po tych kontenerach? Nie, nie sądzę. Okej, czy ja mam tutaj przejść? A, spoko. Tutaj mamy tylko taką szparkę do patrzenia. No dobrze. Co ja w takim razie mam zrobić? Tutaj nie mogę, no nie mogę wskoczyć. No muszę wejść po jakiejś równi, tak? Pochyłej. Wow, patrzcie, jakie kurde zwroty z matematyki. Standardowo wszedłby na tego traka, chociaż nie wiem dlaczego teraz nie chcę tego wykonać.
Wiecie co? Dobra. To ja się tutaj zastanowię chwileczkę i dzięki wszystkim za oglądanie tego odcinka. Myślę, że seria wam się podoba. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Ten odcinek chyba taki jeden z krótszych odcinków. No ale cóż, postaram się po prostu sobie nagrać następne, tak? Bo super się nagrywa. No i nie mam w ogóle tutaj pomysłu, gdzie mam przejść, także dzięki wszystkim za oglądanie. Jeśli oczywiście odcinek wam się spodobał, zostaw łapkę w górę, skomentuj, daj lajka, subskrypcję i tak dalej. Zapraszam na social media, także się z wami żegnam. Majster, papa, papa, papa.